Hej. Boże, on musi wyniuchać najpierw. Hej, zobacz. Uwaga, Wafel. Uwaga. Zapach. Co ty tam oglądasz? Pan tam jest. On się trochę chyba boi pana.
Mhm.
Super.
Powiedział, go tam się trochę odsuń bokiem ustaw.
Mhm.
Nie pochylaj się, nie patrz na niego.
Super pies, brawo. Uwaga, zapach. On tam pan się bardziej interesuje. Chodź. Wafel? Hej, zobacz tu. Wafel. Aha. Hej. Chodź. Zobacz zapach. No dawaj. Nie oszukuj. Zobacz. Hej. Dawaj. Okej. To chociaż tyle wystarczy. Chodź. Wafel, pachu. No pięknie, uwaga. Zapach. Mhm. Ty, dawaj. Dawaj, dawaj. Hej. Hej. Alarm.
Tak.